Tu jest Highland Hill Farm. Piękne Bucks County. Dostarczamy i sadzimy piękne drzewa i rośliny. Te wideo pokaże nasze drzewa. Zadzwoń do nas dwieście piętnaście sześćset pięćdziesiąt jeden osiem trzy dwa dziewięć. Jesteśmy dwie mile od kościoła Częstochowa. Dziękujemy.
Lubisz swoich sąsiadów? Chociaż lubię moich sąsiadów. Równoważąc wymogi prywatności i dobrosąsiedzkich dominuje moje myślenie, jak stanął przed wyzwaniem zaprojektowania asny krajobraz. Chociaż chciałem prywatność, nie chcą się w płot lub zachować moich sąsiadów się całkowicie. Aby osiągnąć prywatność bez wznoszenia ogrodzenia i zidentyfikować kluczowe obszary ogrodu, gdzie chciałem, aby zminimalizować efekt życia w rybak. I również za funkcję w stoczni bliźnich, że chcę pożyczyć. I wtedy wpadł twórczych sposobów, aby zatrzymać się w oczy lub kradzieży pogląd. W zależności od sytuacji. Efektem jest ogród, który nie zamknął mnie z dzielnicy, ale w tym samym czasie oferuje miejsce do kiedy ci. Tu jest powszechnie wany do tworzenia prywatności dla domów i podwórek. Tu jest wiecznie zieloną rośliną. Zimozielony oznacza to, że roślina zachowuje liści przez całą zimę. Rośliny, które tracą liście na zimę, nie zapewniają prywatność w tych miesiącach roku. Co tak sprawia, że tu najlepszy zakład prywatności jest gęsty baldachim. Tu ma wielką czaszę, bo nawet w bardzo bliskiej odległości jest to na tyle, aby dać pełną prywatność. Sprawdź, czy masz prawidłową tu i dla ciebie nieruchomości. Możemy przejrzeć witryny. Jeśli wyślesz nam zdjęcia, to nie jest pełna na odległości rzadkie i otwarty. Gdy w pobliżu zakładu. Sadzenie blisko arborwita siebie można osiągnąć. Tui wzrośnie do siebie i tworzy ścianę dzienną. Bufor. To nie boli w ogóle roślin rodzimych, tui na wolności musi to zrobić, aby przetrwać i rozwijać się.